Przed maturą koniecznie trzeba powtórzyć bohaterów i ich sylwetki. Powtórka konkretnych postaw to krok do sukcesu na maturze z języka polskiego. Kim byli bohaterowie w lekturach? Czym żyli? Jakie motywy ich działań możemy zobaczyć na podstawie tekstu? Co symbolizowali? Jaka nauka z analizy ich postaw płynie? Odpowiedzi na te pytania przydadzą się na maturę. Przypomnijmy sobie zatem kilka znaczących literackich postaci, które w wielu motywach literackich można wykorzystać. Hiob. Hiob mieszkał w ziemi Uz, na południowy wschód od Judei. Miał żonę, trzy córki i siedmiu synów. Był właścicielem licznego stada zwierząt. Najważniejszy jego obowiązek to modlitwa. Hiob nigdy nie zapomniał o złożeniu stosownych ofiar. Robił to także w imieniu synów i córek. Dzięki głębokiej wierze udało mu się przetrwać trudną próbę, na jaką został wystawiony przez Boga. Cechy Hioba: mąż sprawiedliwy, prawy, bogobojny, unikający zła, troskliwy, współczujący, pomagał potrzebującym i kochał swoje dzieci, cierpiący niewinnie człowiek, który godzi się na swój los. Hiob symbolizuje głęboką wiarę i zaufanie Bogu, pokorę, niewinne cierpienie. Tematy, z którymi możemy powiązać postać, to na pewno cierpienie, zwłaszcza niezawinione, wiara, relacja człowiek-Bóg, kondycja człowieka, tematy o Bogu i szatanie, o dobru i złu, o wierze i nadziei, o trudnych doświadczeniach i próbach, jakim człowiek jest poddawany, i również o ludzkim losie. Balladyna. Balladyna była piękną wiejską dziewczyną, później okrutną władczynią. Pierwszą zbrodnię, zamordowanie siostry Aliny, Balladyna bardzo przeżywa. Późniejsze przychodzą jej łatwiej, zwłaszcza że wielokrotnie wykorzystuje do tego swoich podwładnych. Jedna zbrodnia pociąga za sobą następną. Trzeba przecież pozbyć się wszystkich niewygodnych świadków. Balladyna ginie rażona piorunem. Na sądzie, któremu przewodniczyła jako nowa królowa, wydaje wyrok na samą siebie. Cechy Balladyny: ambitna, żądna władzy, pozbawiona skrupułów, uparta, bezwzględna, zazdrosna. Balladyna jest symbolem zbrodniarza, chorej ambicji, sprawiedliwie poniesionej kary. Tematy, z którymi możemy powiązać tę postać, to na pewno wina i kara, władza, samotność, moralność, fantastyka, ambicja, rodzina.
Makbet. Makbet był wzorowym rycerzem i sługą swojego króla, a stał się mordercą i przestępcą. Jego dzieje pokazują, jak łatwo człowiek może stracić panowanie nad własnym losem, jak szybko i niezauważalnie może wpaść w błędne koło zbrodni. Makbet był człowiekiem o ogromnej wrażliwości i wyobraźni. Analizował stany własnej duszy i zmiany, jakie w nim zachodziły. Dręczyło go poczucie winy. Cechy Makbeta. Bohater tragiczny, owładnięty żądzą władzy i chorą ambicją, staczający się. Bohater, który przeszedł przemianę wewnętrzną z lojalnego rycerza i poddanego, z wzoru cnót wrażliwego, refleksyjnego, przemienia się w krwawego tyrana. Makbet jest symbolem żądzy władzy, chorej ambicji, namiętności wyniszczającej człowieka i upadku moralnego. Tematy, z którymi możemy powiązać tego bohatera: siła jako zasada rządząca światem, walka o władzę, sławę, honor. Motyw świata jako teatru, a więc czy człowiek jest w pełni odpowiedzialny za swój los, czy jest tylko ślepym narzędziem, aktorem w rękach fatum. Najstraszniejsza nawet zbrodnia jako droga do celu. Gustaw Konrad. Kim był? Mianem Gustawa Konrada określa się bohatera całego cyklu Dziadów Adama Mickiewicza. Gustawem jest bohater części czwartej, a Konradem bohater z części trzeciej. Aby stworzyć pełną charakterystykę tego bohatera, należy dodatkowo uwzględnić tajemnicze widmo z części drugiej. We wszystkich częściach utworu występuje ten sam bohater, ten sam człowiek, który poddany jest gruntownym metamorfozom. O Gustawie Konradzie wiemy tak naprawdę bardzo niewiele. Jego dzieje to pasmo nieustannych narodzin i śmierci, ciągłej ewolucji. Gustaw to romantyczny kochanek popełniający na wzór Wertera samobójstwo. Konrad to również bojownik o wolność zniewolonej Polski, który miłość do kobiety zamienił na miłość do ojczyzny. Cechy bohatera: samotnik, indywidualista, poeta, wieszcz, bohater oskarżający Boga o nieczułość i obojętność. Przechodzi przemianę wewnętrzną z nieszczęśliwego kochanka w samotnego bojownika o wolność ojczyzny. Bohater symbolizuje bunt przeciw Bogu, poetę samotnika, przemianę wewnętrzną, postawę prometejską. Tematy, z którymi możemy powiązać postać, to miłość romantyczna, rola jednostki w walce o dobro ogółu, bohaterowie polskiej tradycji narodowej, przemiana bohatera literackiego. Konrad Wallenrod. Kim był? Konrad Wallenrod to rycerz średniowieczny. Decyduje się poświęcić swój honor, szczęście rodzinne i życie dla dobra Litwy. Poświęca zasady kodeksu rycerskiego na rzecz metod spiskowca. Poświęca życie osobiste dla ojczyzny. Rozstaje się z młodą i piękną żoną. To bohater o dwóch tożsamościach: Walter Alf i Konrad Wallenrod. Udaje sprzymierzeńca wroga. Zostaje mistrzem zakonu krzyżackiego.
Cechy bohatera. Szlachetny, uczciwy, honorowy, odważny, zdolny do wielkiego poświęcenia, patriota, waleczny, zdeterminowany, nieugięty, wytrwały, wiele wymaga od siebie, nieustraszony wojownik. Czego jest symbolem? Symbolizuje bohatera bajronicznego, bohatera działającego w masce, w przebraniu, pod innym nazwiskiem. Symbolizuje patriotę, który wybiera metody zdrajcy, który dla idei poświęca własne szczęście. Symbolizuje bohatera o dwóch tożsamościach. Tematy, z którymi można powiązać tę postać, to na przykład patriotyzm, krzyżacy, zdrada, podstęp, działanie nieetyczne, rycerstwo, kodeks rycerski, miłość, rola pieśni, słowa i historia. Jacek Soplica. Jacek Soplica to szlachcic litewski, później Bernardyn, ksiądz Robak. Najważniejsze wydarzenie w jego życiu to zabójstwo stolnika, a później ucieczka z kraju i decyzja o przywdzianiu mnisiego habitu. Jako ksiądz Robak powraca na Litwę, aby przygotować powstanie narodowe. Przed śmiercią wyjawia, kim jest i uzyskuje przebaczenie od swego największego wroga, klucznika Gerwazego. Cechy bohatera. Zawadiaka, pewny siebie, uparty, honorowy, zawzięty, odważny, waleczny. Jako ksiądz Robak spokojny, bardzo odważny, sumienny i opanowany. Czego jest symbolem? Jest symbolem szlachty polskiej, przemiany wewnętrznej. I tematy, z którymi możemy powiązać tę postać, to na pewno przemiana wewnętrzna, wina i kara, patriotyzm, obyczaje. Stanisław Wokulski. Stanisław Wokulski to główny bohater Lalki, kupiec galanteryjny, zakochany w arystokratce Izabeli Łęckiej. Wokulski to człowiek o wyjątkowo bogatym życiu wewnętrznym. Gwałtownie ścierają się w nim różne sprzeczności. Realistyczna ocena wydarzeń sąsiaduje z idealizmem, niemal naiwnością. Wokulski nie rozumie sam siebie, a jednocześnie jest wobec siebie bardzo wymagający. Cechy bohatera to wiele sprzeczności. Skryty, dumny, zasadniczy, niektórym wydaje się gburowaty. Znakomicie radził sobie w interesach, ale stracił głowę przy Izabeli. Umiał być czuły i delikatny, choć wstydzi się tych chwil słabości. Łączy w sobie cechy romantyka, a więc wielka duchowa miłość, idealizowanie wybranki, próba samobójcza, walka w powstaniu i pozytywisty, a więc doskonały handlowiec i przedsiębiorca, zainteresowany nauką, praktykuje filantropię i pracę u podstaw. Jest przedstawicielem tak zwanego straconego pokolenia.
Co symbolizuje? Symbolizuje reprezentanta przejściowego pokolenia między romantyzmem a pozytywizmem, idealistę, półromantyka, półpozytywistę. Tematy, z którymi można powiązać postać, to na pewno uczucia, a więc miłość, przyjaźń, współczucie, idealizm, kompromisy, życiowe rozczarowania, stracone złudzenia, pieniądze, nędza, bogactwo, sposoby zdobywania majątku, kariera, samotność, niezrozumienie człowieka przez innych i przez siebie samego. Rodion Raskolnikow. Raskolnikow to młody człowiek, który przyjechał z prowincji na studia prawnicze do Petersburga. Wkrótce porzuca je, brakuje mu pieniędzy nawet na opłacenie wynajmowanego pokoju, który z racji ciasnoty nazywa trumną. Żyje w nędzy, ale jednocześnie ma świadomość swojej wyjątkowości. Ta sprzeczność jest przyczyną głębokiej frustracji bohatera. Zastawia u lichwiarki Alony Iwanowny pamiątkowy zegarek po ojcu. Pełen pogardy dla staruchy, zaczyna myśleć o tym, by ją zabić. Zastanawia się, czy byłby do tego zdolny. Bije się z myślami, planuje. Cechy bohatera. Zbrodniarz, bohater o nieprzeciętnej osobowości, złożonej i skomplikowanej. Przeżywa rozterki duchowe. To bohater, który przechodzi przemianę wewnętrzną. Czego jest symbolem? Symbolizuje rację rozumu, wewnętrzne zmartwychwstanie. Tematy, z którymi można powiązać postać, to na pewno skomplikowanie człowieka, zagadki duszy ludzkiej, przemiana duchowa, odnalezienie sensu życia, konflikty moralne, walka dobra i zła, miłość, wiara, cierpienie, bunt, w tym wypadku przeciwko porządkowi moralnemu i społecznemu. Bernard Rieux. Kim był? Doktor Bernard Rieux to główny bohater Dżumy Alberta Camus. Jest francuskim lekarzem pracującym w północnoafrykańskim Oranie. Jako jeden z pierwszych mieszkańców miasta odkrywa, że Oran zostaje zaatakowany przez bakcyl dżumy. Od początku aktywnie walczy z zarazą. Jego walka z epidemią nie wynika tylko z faktu, że jest to obowiązek lekarza, ale przede wszystkim człowieka. Po opanowaniu epidemii dowiaduje się o śmierci swojej żony, jednak nie opuszcza Oranu, pracuje dalej, gdyż wie, że bakcyl dżumy nigdy nie umiera i nie znika. Cechy bohatera. Walczy ze złem, walczy o zachowanie godności i człowieczeństwa, buntuje się przeciwko absurdowi i okrucieństwu świata. Święty bez Boga, lekarz, którego zawód jest powołaniem, jest opoką dla mieszkańców Oranu. To taki współczesny Prometeusz. Symbolizuje wzorową postawę wobec zła, zakładającą godną walkę mimo bardzo prawdopodobnej porażki. Symbolizuje również humanitaryzm. Tematy, z którymi można powiązać postać, to na przykład różne postawy wobec zagrożenia, miłość i ofiarność, która pomaga pokonać zło, solidarność w sytuacji ekstremalnej, heroizm, cierpienie, poświęcenie.
Artur, bohater tanga Mrożka, kim był? Jest dwudziestopięcioletnim synem Stomila i Eleonory. Mimo młodego wieku wydaje się być najpoważniejszym, najrozsądniejszym i najporządniejszym członkiem rodziny. Marzy o życiu w tradycyjnym świecie, według tradycyjnych zasad i wartości. Chce porządku w domu, stereotypowego podziału ról. Wychowany w rodzinie zbyt nowoczesnej, nie zaznał normalnego życia i problemów typowych dla młodego pokolenia. Cechy bohatera. Wrażliwy, impulsywny, uczuciowy, szukający swojego miejsca w życiu, idealista, który przegrywa, nietypowy buntownik, pragnie naprawiać świat, bohater tragiczny, ponosi klęskę i traci życie z rąk prymitywa Edka. Artur symbolizuje pragnienie ładu i porządku na świecie, szacunku dla tradycji wartości. Symbolizuje idealizm, walkę z wiatrakami, przegraną z prymitywnym, pełnym chamstwa i zła życiem. Tematy, z którymi można powiązać postać, to na pewno rodzina, konflikt pokoleń, bunt, pragnienie naprawiania świata, młodość, poszukiwanie drogi życiowej przez młodego człowieka, indywidualizm, porażka wrażliwej jednostki, sytuacja człowieka we współczesnym świecie. To tylko wybrani bohaterowie. Warto przed maturą powtórzyć sobie, przygotować informacje według takiego wzoru. Kim był bohater, jakie ma cechy, co symbolizuje i z jakimi tematami, motywami literackimi możemy tę postać powiązać.